Szanowni mieszkańcy Woli Mieleckiej, tym, mam nadzieję, krótkim materiałem filmowym będę chciał odnieść się i wyjaśnić kilka kwestii, które pojawiły się w przestrzeni publicznej na Facebooku tutaj Woli Mieleckiej. Sprawa oczywiście dotyczy różnych działalności, a dlatego została poruszona przez niektórych, ponieważ jak to w czasie przedwyborczym zbliżają się wybory sołtysa i Rady Sołeckiej, no i niektórym akuratnie w tym momencie jakaś aktywność się wzmaga. Ja dopiero teraz się do tego odnoszę, mimo że upłynęło tam kilka dni, ponieważ wcześniej nie miałem na to czasu. Mieliśmy turniej wsi, to zaangażowało mój czas w 100% poza pracą zawodową, więc nie miałem czasu. Dlatego teraz jeszcze spróbuję pokrótce. Mam nadzieję, że argumenty, które przytoczę, Państwo zrozumieją i no, jakieś swoje wnioski wyciągną. Chodzi tylko o to, żeby przed wyborami wpisy, które były na Facebooku, może niepotrzebnie nie wprowadzały kogoś w błąd. Odniosę się tutaj do wpisu, który rozpoczął na Facebooku członek Rady Sołeckiej, pan Smoleń, opisujący, robiąc sondę SOKiSu. Powinien wiedzieć, że SOKiS nie istnieje nic takiego, bo nawet jego żona miała tam umowę zlecenie, więc powinien wiedzieć, że to jest SOKiS, Samorządowy Ośrodek Kultury i Sportu, stąd wynika ten skrót. Mniejsza o to, przechodzimy do sedna. Chodzi o udostępnianie sali SOKiSu na różne imprezy. I tutaj, szanowni Państwo, musimy rozróżnić dwie kwestie. Przede wszystkim są w miejscowościach remizy, które są na różne imprezy wynajmowane. U nas remizy jako takiej nie mamy, mamy ośrodek kultury. I tutaj jest zupełnie inna kwestia i nie można tego porównywać do remiz. Tutaj obowiązują troszeczkę inne przepisy prawne, to jest jedna rzecz, natomiast druga jest kwestia, jak my tym budynkiem chcemy zarządzać. Bo żeby była jasność, w tym momencie, pomimo że w sądzie było pytanie, czy można wynajmować na komunie chrzciny, no to ja odpowiem, że można. Ja tylko wyjaśnię, że obiekt ten na komunie jest wynajmowany. Jeżeli chodzi o inne uroczystości, inne imprezy, tu się pojawia problem. Problem się pojawia z tym, że choćby nawet jest jedna z uchwał Rady Gminy, z tego co ja pamiętam i w której zabierałem głos, podjęta, która jakby ogranicza w moim przekonaniu możliwość spożywania alkoholu w tym obiekcie. I w momencie, kiedy właśnie za poprzedniej kadencji przyjmowaliśmy tę uchwałę, byłem temu przeciwny, bo uważałem, że właśnie taka uchwała, którą przyjmiemy, no będzie ograniczała, że nie będzie można obiektu wynająć na takie imprezy jak choćby chrzciny, gdzie się spożywa alkohol, czy jakieś inne imprezy. I teraz tak.
Stan prawny ten można zmienić. Ja tutaj Państwu pewnie wkleję fragment z sesji, natomiast pod filmem dam odnośnik.
W tym momencie okazuje się, że w większości naszych budynków, które mamy na terenie gminy, nie możemy spożywać alkoholu. Choćby nawet w filii SOKiSu, czy w Woli Mieleckiej, czy w Chorzelowie nie możemy spożywać alkoholu. Szanowni Państwo, no jest to absurd, bo wynajmujemy na przykład filię SOKiSu pod poprawiny, pod jakieś różne imprezy i przecież mamy pełną świadomość, że jak wynajmujemy pod poprawiny, to ten alkohol tam jest spożywany. Tutaj apel do pani Basi, żeby przygotować uchwałę. Myśmy już tam wstępnie o tym kiedyś rozmawiali. I wyznaczyć te punkty, żebyśmy mogli, no bo dochodzimy do absurdu, że tak udajemy, że problemu nie ma, a generalnie problem istnieje.
Ja tutaj Państwu pewnie wkleję fragment z sesji, natomiast pod filmem dam odnośnik do tego momentu, kiedy na sesji o tym mówię, a tych tematów było więcej, to akurat nie dam linka, do którego materiału znalazłem. Natomiast powinniśmy rozpatrzyć kilka kwestii. To, że tam jest ośrodek kultury, to od poniedziałku do piątku tam powinny być zajęcia dla dzieci, młodzieży w różnych formach. Więc tutaj nie ulega to według mnie wątpliwości i z takim zamiarem była tutaj tworzona filia Ośrodka Kultury i tutaj chciałbym wyjaśnić, że bo nieraz padają pytania, dlaczego to pod Chorzelów podlega. Po prostu był ośrodek kultury w Chorzelowie, tworząc tutaj drugi, no nie byłoby uzasadnione, żebyśmy tworzyli ośrodek kultury, dyrektora powoływać w Woli Mieleckiej, bo to są koszty. Więc zastaliśmy się z przyczyn oczywistych filią. Natomiast w moim przekonaniu i zapewne w przekonaniu obecnego pana wójta, który miał okazję tutaj wcześniej też z tego lokalu korzystać do różnych zajęć, chcemy zapewne, aby na przyszłość to była równorzędna filia ośrodka kultury w Chorzelowie, bo dyrekcja jest jedna, natomiast dwa ośrodki w dwóch miejscowościach naszej gminy mogą działać równolegle i powinny działać równolegle i to jest naszym zadaniem, żeby jak najbardziej tutaj uatrakcyjnić ten obiekt, żeby jak najwięcej różnych form zajęć było dla naszych dzieci, naszej młodzieży. Natomiast wracając do sedna wynajmu, uważam, że jeżeli chodzi o wesela, to akurat nie jest to dobrym pomysłem, bo dzisiaj jest na tyle domów weselnych dużo, że można sobie wynająć te domy weselne. Wynajmowanie takiego obiektu pod wesela wprowadza znowu pewne ograniczenia, że jeżeli liczymy na to, że tam jest kuchnia, że ktoś przyjdzie, będzie robił wesela, korzystając z tej infrastruktury, która jest, no to musimy brać pod uwagę, że to znowu ograniczy zajęcia, bo skoro od poniedziałku do piątku chcemy mieć zajęcia, to wesela będą wchodziły wtorek, środa załóżmy, pani kucharka będzie chodziła, będą chodzili ludzie, którzy wynajęli, żeby to przygotować, żeby ugotować. I jak sobie wyobrażacie, tutaj dzieci przychodzą, chcą na zajęcia, tutaj zajęte sale, bo tutaj wiadomo, jak to jest przy organizacji wesela, kręcą się różni ludzie, nieraz Przy okazji się coś spożyje, to nieraz jakieś słowa nieodpowiednie padają, to się pali papierosy. No nie wyobrażam sobie, żeby to się mogło miksować z zajęciami w tym obiekcie i to raczej odpada z przyczyn, tak jak już powiedziałem, choćby takich. Natomiast też uważam i uważałem to zawsze, że powinny na sobotę czy niedzielę, jeżeli obiekt jest nieużywany, powinniśmy wynajmować na imprezy takie małe, że tak powiem, niekolizyjne, typu komunie, tak jak już wspomniałem, jest na to wynajmowany, ale nie ma problemu w mojej ocenie, żeby to wynajmować na chrzciny, żeby przykładowo nawet zrobić poprawiny, czyli było gdzieś wesele w niedzielę, potem ktoś chce wynająć lokal na poprawiny, przywozi tylko swoje rzeczy, swoje produkty, swoje pozostałości, o może tak to powiem, z wesela i zrobi poprawiny małe, to nie widziałbym w tym problemu. Nie widziałbym problemu, gdyby była przykładowo jakaś rocznica, 25, 30, 50 i tak dalej, ślubu, ktoś chce sobie wynająć, tego typu imprezy. I jestem przekonany, że uda się to teraz na tyle zmienić i to zacznie w ten sposób funkcjonować, bo uważam, że faktycznie tutaj budynek powinien być łatwiej dostępny dla naszych mieszkańców i o to już wielokrotnie zabiegałem. I wtedy, kiedy ja o to zabiegałem, jakoś nie widziałem wsparcia członka Rady Sołeckiej pana Smolenia, który teraz tak wielce robi zamieszanie w tym temacie. A przecież kto zna więcej bliżej kuluary i szczegóły, to wie, że jego teściowa też jest radną i w bardzo dobrych relacjach była z poprzednim wójtem. I oni to właśnie przegłosowywali, wbrew temu, co mówiłem, właśnie tą uchwałę, która w mojej ocenie ograniczała spożycie alkoholu na terenie naszego obiektu. Więc tutaj wtedy był inny interes pana Smolenia, bo jego żona wówczas prowadziła zajęcia z dziećmi i wtedy były najważniejsze zajęcia. Teraz, jak wiemy, z dnia na dzień praktycznie wycofała się z tych zajęć. Jeszcze w piątek mówiła do pana dyrektora, że będzie prowadzić zajęcia. W poniedziałek nagle się z tego wycofała, praktycznie zostawiając sytuację, no, pana dyrektora w bardzo trudnej sytuacji. Mogło to wręcz nawet spowodować to, że grupa by się rozleciała. No ale każdy robi jak uważa. My tylko patrzmy właśnie jak kto robi, żeby pewne wnioski z tego wyciągnąć. Więc czy ten sondaż jest na miejscu? To ocenią Państwo sami. Również dobrze można byłoby zrobić sondaż. Czy szkoła jest potrzebna, czy Orlik jest potrzebny, czy drogi są potrzebne? No pewnie, że są potrzebne. Tak samo można mówić, czy jest potrzeba wynajmowania tego obiektu. Oczywiście większość mieszkańców powie, że no pewno chciałoby ten obiekt wynajmować, no bo dlaczego nie? Tylko jeżeli weźmiemy teraz te różne kontrargumenty, o których Państwu na przykład w sprawie wesel przed chwilą powiedziałem, więc jak widzimy, sprawa się komplikuje. Natomiast w sprawie drobnych imprez uważam, że w najbliższym czasie ulegnie to zmianie, bo wiem, że zarówno pan wójt jeszcze jak nie był wójtem, też miał zdanie takie jak ja, że po prostu ten obiekt powinien służyć jak najszerzej mieszkańcom i myślę, że teraz pan Krzysztof Węgrzyn z pozycji wójta zmieni pewne realia i uda się tutaj wprowadzić to, żeby ten obiekt był wynajmowany pod właśnie takie małe imprezy podczas weekendu wolnego. Tutaj jeszcze odnosząc się do pewnego wpisu, który tam też przy tej sondzie się pojawił, że nie wykorzystujemy, szanowni Państwo, możliwości w 100% finansowania, czyli że moglibyśmy czerpać zyski i z wynajmowania i oczywiście prowadzić zajęcia. To ja chcę Państwu powiedzieć tak. Jeżeli byśmy chcieli mieć zyski z wynajmu tego obiektu pod wesela, to pomijając już te argumenty, o których wcześniej mówiłem, jeżeli byśmy chcieli, żeby ten obiekt zarabiał, to jeżeli byśmy to dobrze wycenili, to Państwo by nie przyszli, nie wynajęli, bo by było za drogo. Bo mieszkańcy oczekują, żeby taki obiekt wynająć tanio. Jeżeli my zaczniemy wynajmować go tanio na wesela, żeby Państwu się to opłaciło, to my na tym nie zarobimy. My będziemy tylko mieli z tego tytułu problemy. Mówię my jako gmina, że będziemy musieli co jakiś czas przecież cyklinować parkiet, to są koszty, bo wiadomo, że dzisiaj jak dzieci są na zajęciach, to mają inne obuwie, ale jak przychodzą panie w szpilkach na wesele, to na pewno taki parkiet długo by nie wytrzymał. Nie mówiąc o ścianach, krzesłach i tak dalej, więc tutaj na pewno inwestycje co jakiś czas by musiały być. Natomiast czy bylibyśmy w stanie drogo na tyle wycenić, żeby jeszcze na tym zarabiać, ponosić te koszty i zarabiać? Wątpię. Także tutaj proszę wziąć pod uwagę, że zarabianie na tym to raczej nie będzie wchodziło w grę. Samo to, że w tym momencie nawet chłodnie, które są, bo wcześniej, jak ktoś pamięta, lata temu, jak ten obiekt był uruchomiony, były nowe chłodnie, był problem nawet z tym, że ten obiekt tak naprawdę nie był, bo to była przeróbka starego budynku, tam nie było odpowiedniego zasilania, był problem z odpowiednią mocą prądową, ale one, te chłodnie, przez jakiś czas były używane, to już jest wszystko praktycznie do remontu. Dzisiaj, żeby ten obiekt przygotować rzeczywiście na jakieś standardy, znowu trzeba byłoby włożyć duże pieniądze. Więc tutaj o zarabianiu i interesach ze strony gminy bym po prostu pod wesela nawet tego nie brał pod uwagę. Mniej więcej najważniejsze chyba argumenty, które mi w tej chwili przychodzą do głowy, to wymieniłem.
Pojawiał się taki argument w przestrzeni publicznej, że to nasi rodzice, dziadkowie to budowali w czynie społecznym. Szanowni Państwo, tak było. <laughs> Wybudowali starą remizę. Jeżeli dzisiaj gmina by tego nie rozbudowała, nie zaadoptowała, to co by to było? To nie wiem, czy nie musiałoby to zostać do chwili obecnej zburzone, czy by nadzór to dopuszczał w ogóle, żeby to stało i stwarzało zagrożenia. No taka jest prawda, że kiedyś ludzie szli, robili coś w czynie społecznym, ale jeżeli ja bym dzisiaj Państwa poprosił, że chodźmy w czynie społecznym, zróbmy coś dla miejscowości, ile z Państwa by wyszło? Podejrzewam, że nikt. Każdy dzisiaj nie ma czasu, zajęty jest organizacją na własnym podwórku i na tym się kończy jakaś aktywność społeczna mieszkańców. Więc całe szczęście, że gmina to wzięła, zaadoptowała, rozbudowała. Mamy obiekt utrzymywany w jakimś standardzie, jest ciepło, nie ma grzyba, trzeba zrobić zebranie, można zrobić jakąkolwiek imprezę, wchodzicie Państwo do pomieszczenia, które jest ogrzewane. Komfort, jaki daje nam ten budynek, to jest nieporównanie do innych remiz, które faktycznie są wynajmowane na jakieś imprezy, ale muszą Państwo sobie zapłacić za ogrzewanie, ale jak mieszkaniec pójdzie na zebranie, to albo siedzi w zimnie, jak przychodzi taki sezon, że jest zimno, czy jakieś spotkanie, albo trzeba to jakoś zorganizować, a tu mamy budynek, który jest cały czas przez gminę utrzymywany. Nie wiem, czy o wszystkim wspomniałem, bo chciałem się odnieść do najważniejszych chyba rzeczy, które chodzą mi na szybko po głowie. Nie chcę też tego nagrania przeciągać. Ja tylko ze swojej perspektywy odniosę się do tego, że pan Smoleń był 5 lat już w Radzie Sołeckiej i ja sobie nie przypominam jakiejś jego jednej rozsądnej inicjatywy. Dodam Państwu na przykład tylko takie działania, że w jednym roku przed Funduszem Sołeckim spotkaliśmy się Radą Sołecką z panią dyrektor na terenie Placu Zabaw. No i tam po takich dyskusjach doszliśmy do wniosku, że w następnym roku przeznaczymy pieniądze z Funduszu Sołeckiego na plac zabaw. No to za rok pan Smoleń robił wielki raban, żeby robić plac zabaw, no bo i tak wiedział, że jest to obiecane, no to jak to wejdzie, to potem <laughs> chciał przykleić, pewnie żeby mu się to przykleiło, że to być może jego zasługa. W następnym roku, kiedy to wygrał projekt, który ja złożyłem, ale był to projekt obecnego wójta pana Krzysztofa Węgrzyna, sam głosował za nie swoim projektem, za tym właśnie projektem Krzyśka. No ale na Facebooku przychodzi po zebraniu, pisze, że udało się. No i czego się miało nie udać? Ale to stwarzanie wrażenia, że on coś zrobił, że się coś udało, no to jest dalekie od rzeczywistości. No niestety, przychodzi teraz okres wyborczy, próbuje zaistnieć, próbuje wprowadzić może troszeczkę zamieszania, żeby Państwo może myśleli, jaki jest skuteczny. No nie mam takiego odczucia, wręcz przeciwnie, nie chcę tu się źle wypowiadać, natomiast odnosząc się do jeszcze jednego wpisu, który się pojawił, że jako sołtys rozniosłem, chociaż to nie tylko ja roznosiłem, rozniesione zostały ulotki w których tam zwracam się do mieszkańców i proponuję 10 członków do Rady Sołeckiej, to chcę wyjaśnić, że mam do tego prawo i jeżeli mieszkańcy oceniają, że to, co robię, jest pozytywne i chcieliby, żebym coś robił, no to szanowni Państwo, ja do współpracy potrzebuję ludzi, którzy będą ze mną współpracowali, nie takich, którzy będą mi tylko dokuczali przy jakieś robili problemy, bo to mi jest niepotrzebne. 10 osób, które Państwu zaproponowałem do Rady Sołeckiej, nie są to osoby, które będą w jakiś sposób ode mnie ani zależne, ani ja będę miał jakiś wpływ. Są to osoby, które uznałem, że są na tyle rozsądne, z którymi będzie jakaś merytoryczna, konstruktywna rozmowa, z której będą wynikały dobre rozwiązania. I o to chodzi. Ja nie mam być jakimś dyktatorem, natomiast mam współpracować z ludźmi, z którymi się da współpracować. No już do współpracy z panem Smoleniem nie mam wątpliwości, że jak to będzie wyglądało, więc dlatego tutaj no, zachęcałbym Państwa, żeby poprzeć tych moich kandydatów, bo ja wymieniłem dziesiątkę ludzi, które znam na tyle, że liczę na to, że z nimi współpraca będzie na korzyść naszej miejscowości przebiegała pozytywnie. I tym akcentem kończę to krótkie nagranie i w niedzielę Państwa zachęcam na wybory. Jeżeli to, co robię, Państwu odpowiada, to proszę przy moim nazwisku postawić znaczek przy X-a w okienku tak, bo będziecie mogli głosować, że chcecie lub nie chcecie mnie jako sołtysa. I proszę też o zagłosowanie na 10 osób, które tutaj w opisie tego filmu też podam, które są na ulotkach, które są już na mojej stronie internetowej. Dziękuję za uwagę.